Tu Okuniewska, a to nowy podcast Ja i moje przyjaciółki idiotki. Żartuję, to też nie będzie miało intro. Ja i moje przyjaciółki idiotki to jest taka rzecz, która mi się śniła po nocach. I serio, 100 000 razy podejmowałam decyzję, że to już właśnie teraz, albo że znalazłam formę na te opowieści, że je będę pisać, albo że nagram je w formie wywiadów, albo że je zrobię w komiksie, albo w serialu, ale jakoś bez przerwy coś było nie tak. I ciągle mi coś stawało na drodze i naprawdę nie miałam pojęcia, od czego zacząć. I ta forma podcastu, która przyszła mi do głowy niedawno dopiero, jest chyba najlepszą opcją z możliwych, bo po pierwsze, to wszystko wyszło z rozmowy. I było tak, że siedziałam z koleżankami w Trzech Kolorach, w takiej knajpie, która już nie istnieje, i opowiadałam im historię mojego rozstania oraz tego, jak po tym rozstaniu się działo i tam co się działo i o wszystkich z nim związanych dramatach. I one tak jadły i patrzyły się bez takiego żadnego wzruszenia na mnie, jakby na twarzy miały wymalowane takie, że przecież i tak wiemy, jak to się skończy. No więc ja im tam nakręcam ten dramat, tam mówię, co im tam nawyprawiałam, a one nadal nic. I w końcu jak one skończyły jeść swoje kluski, to każda z nich zbiła moją opowieść swoją opowieścią i wtedy to ja miałam tę twarz, że okej, dobra, wiem, jak to się skończy, bo sama miałam to już za sobą i wiedziałam, że wszystko, co robiły moje przyjaciółki, ja też to robiłam, bo wszystkie jesteśmy idiotkami dokładnie tak samo. To było zajebiście, zajebiście wyzwalające doświadczenie. To było jak zdjęcie z ramion ciężkiego plecaka. To było wspaniale umacniające przeżycie. I w tamtym momencie zdałyśmy sobie sprawę, że wszystkie jesteśmy idiotkami i wielokrotnie robimy rzeczy, które już zrobiło milion dziewczyn przed nami. Wpierdalamy się w relacje, które od samego początku są skazane na płaczki. I trzeba o tym mówić, bo jeśli to uratuje chociaż jedną idiotkę przed beznadziejnym związkiem, a jakaś inna idiotka się chociaż raz zaśmieje, to misja zostanie spełniona. I każda z nas ma przyjaciółkę, która dziewiąty raz daje szansę temu samemu kolesiowi, który ją zdradza na prawo i lewo, a ona nadal go przyjmuje i nadal wierzy, że on się zmieni. Każda z nas chociaż raz jechała autobusem ze słuchawkami w uszach i tam leciała jakaś najsmutniejsza rozstaniowa piosenka świata, a nam po policzku leciała taka łezka złamanego serca. Każda z nas kiedyś grała w tym teledysku. Każda. Absolutnie każda laska, jaką znam, myślała kiedyś, że zmieni jakiegoś kolesia z chujowym backgroundem. Nieważne, czy to rodzice pijacy, czy to był wychowywany przez wilki, cokolwiek. Każda myślała, że będzie tą wyjątkową, tą jedyną, lepszą niż terapeuci i sam Jung, że ona to będzie właśnie tą kurwa zbawicielką i zmieni jego życie. Kocham was, dziewczyny, bez kitu. Kocham. Jesteście wszystkie wspaniałe. Bo tak naprawdę w idiotkach nie chodzi o to, żeby się nie wpierdalać w te toksyczne relacje. No bo właśnie każda z nas się w nie kiedyś w końcu wpierdoli. Tylko chodzi o to, żebyś po fakcie mogła się pocieszyć, że milion całkiem kumatych życiowo lasek zrobiło to przed tobą. I pewnie wielokrotnie podczas tego mojego gadania też w połowie odcinka będziesz już znała dalszy ciąg historii. I tak samo zrobisz tę minę, że już wiesz, o co chodzi.
Tak jak moje koleżanki. I właśnie o to chodzi. To jest najpiękniejsze, bo każda z nas chociaż raz w życiu była idiotką. Albo nią jest. I chciałabym, żeby każda słuchająca tego podcastu osoba była dumna z bycia tą idiotką, żeby podchodziła do tego z dystansem i żebyśmy się w końcu przestały i przestali, bo bycie idiotką nie ma płci, żebyśmy się przestali wstydzić, że mamy odwagę w dzisiejszych czasach się zakochać. I Ted, mój terapeuta, zawsze każe mi się zastanawiać nad intencją każdego mojego działania. A moją intencją w tym momencie jest sprawić, żebyśmy wszyscy poczuli, że jedziemy na tym samym wózku i że możemy się w końcu zacząć z siebie śmiać. Moja przyjaciółka idiotka to jest temat wielu piosenek. W zasadzie w ogóle można powiedzieć, że większość piosenek jest śpiewanych przez idiotki albo przez idiotów. Albo o nich jest, albo no nie da się z nikim ich pomylić. I dlatego ten podcast ubierzemy w taką formę, że ja będę wam go zaczynać piosenką. I będzie to mój popis recytatorski bardziej, a nie muzyczny. Mam nadzieję, że jesteście na niego gotowi. I ja i tak będę lepsza niż te teksty. Te teksty staną się tematem odcinków i będziemy je wspólnie omawiać. To brzmi trochę jak kurs albo szkoła idiotek, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że my wszyscy już tę szkołę skończyliśmy. Ja już nawet mam dyplom z bycia idiotką. Sama sobie przypinam kotylion idiotki. I nieważne, czy jesteś idiotką z pełną świadomością, czy się dopiero nią staniesz, bo może się okazać, że na przykład staniemy się dumnymi idiotkami. Nie wiemy tego, ale każda z tych historii zdarzyła się w moim życiu albo w życiu moich bliskich koleżanek. Każda z nich zdarzyła się też pewnie z miliard razy gdzieś tam indziej. I nie wyciągniemy z nich żadnych wniosków z tych historii, bo bycie idiotką polega właśnie na powielaniu tego, co się już działo. Nie uczymy się na błędach. My zawsze będziemy idiotkami i tego nam z całego serca życzę. I mam nadzieję, że to intro zaciekawiło Was na tyle, że wysłuchacie tych historii, w których każdy z nas uczestniczył, które są jak klisza, które każdy z nas słyszał albo widział. I nie musicie mówić tak albo nie, bo możecie się wstydzić w środeczku w sobie, ale ja kocham tę historię i kocham być przyjaciółką idiotką. Uważam, że to nie jest obelga, tylko odwaga do przyznania się do własnej bezbronności, no i odwaga bycia sobą. I szczypta naiwności. Ale dobra, zaczynajmy. Przed nami odcinek pierwszy.